Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku na ryby z Dawidem i z Bartkiem. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zestaw gruntowy. Rzeczy, które będą Wam potrzebne, to wędka z kołowrotkiem i z żyłką, rurka antysplątaniowa i koszyk, jedna śrucina, krętlik z agrafką i haczyk z przyponem. Na początek przedziewamy żyłkę przez rurkę antysplątaniową. Teraz zakładamy śrucinę. Po założeniu śruciny wiążemy krętlik z agrafką. Teraz wystarczy otworzyć agrafkę i przyłączyć ją do przyponu. Zamykamy i nasz zestaw gruntowy jest już zrobiony. Teraz Wam go pokażę. Na początek rurka antysplątaniowa z koszykiem. Później jedna śrucina, krętlik z agrafką i przypon o długości pięćdziesięciu centymetrów i na końcu haczyk dziesiątka. I to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Cześć!